Witam wszystkich serdecznie z Oropos. Jestem tutaj już, dotarłam w tym roku trochę później, ale zobaczcie, jak mamy tutaj pięknie. Dzisiaj jest ostatni dzień marca. <clears throat> Ja troszeczkę jestem zachrypnięta, przepraszam. Mamy 14 stopni ciepła, jest cieplutko. Niestety w morzu są fale, jest trochę wiatru i nie uda mi się dzisiaj Wam wejść. No takie fale niestraszne by były wielu z Was, ale takiemu pływakowi jak ja to jeszcze zupełnie nie to. A więc się wstrzymam, poczekam, aż się uspokoją, żeby mnie nie przytopiły, bo przecież Kryśka chce żyć, nie? Słuchajcie, tutaj jest naprawdę fantastycznie. Balkon jest duży, tak mamy z tej strony, a tak mamy z tamtej strony. Tak, jest gaj oliwny, można sobie tutaj posiedzieć raz tak, raz tak. Czasem tutaj przywieje silniejszy wiatr, więc wtedy można się schować w tej części balkonu. Tam dalej widzicie pralkę, z której oczywiście można korzystać. Zobaczcie, w tle, ja nie wiem, czy to będzie widać, chyba nie będzie widać na filmiku, ale widać, tam są drzewka z pomarańczami. Tutaj też mamy na podwórku pomarańcze, cytryny, troszeczkę dalej oliwki. Co ja to teraz zrobiłam z tym? O tak. Zapraszam serdecznie wszystkich, którzy kochają morze, którzy kochają greckie klimaty i oczywiście wszystkich tych, którym nie będzie przeszkadzał fakt, że ja mieszkam w pokoju obok, że używam do pracy kart, bo to też jest ważne, żebyśmy się tutaj energetycznie zgrywali, żeby nie było to jakimś lękiem dla Was, bo są osoby, które tego no, po prostu nie uznają, tak? I mają rację, mają swoje racje, wolno im, ale ja tutaj jestem, ja pracuję, ja wróżę z kart, czytam karty, używam tarota, więc żeby to po prostu nie było czymś przykrym dla Was. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie osoby, które jeszcze nie zaplanowały swojego urlopu. Minimalny pobyt tutaj to 7 dni, dojazd z lotniska takiego samego jak do Aten. Tutaj więcej szczegółów to już na priv. Zobaczcie. Pokoju na razie nie pokazuję, jest on na zdjęciach, a w tym momencie ten mój pokój jest owszem czysty, ale jeszcze nie przygotowany, więc dlatego tam nie wchodzę i go nie pokazuję. Pokażę na innych filmikach. Zobaczcie tutaj, o, jest fantastycznie. Tutaj obok, w tym miejscu, które jest na wprost, tam gdzie ja się kąpię, to po prostu schodzimy, kąpiemy się i wychodzimy, bo tam nie ma miejsca na to, żeby się rozłożyć, są tylko schodki, żeby sobie posiedzieć ewentualnie. Natomiast 100 metrów dalej, tutaj, tylko że to jest akurat za tym domkiem i nie widać go stąd, jest plaż, jest kawiarnia, jest restauracja, w której można zjeść, wypić kawę i tam są leżaki za 3-4 euro, można leżak wynająć nawet na cały dzień i się sobie na nim siedzieć pod parasolem. Ale troszeczkę dalej i te plaże już widać i widać tam już ludzi nawet. Jest plaża taka bezpłatna, można sobie położyć tam matę czy jakiś leżaczek i się po prostu tam za darmo zupełnie plażować i odpoczywać. Trochę dalej jest tawerna, ją też widać, tylko nie wiem, jak to będzie na filmiku, czy będzie ją widać, ja ją widzę, ale na filmiku pewnie spróbuję przybliżyć, no nie wiem, pewnie jeszcze słońce mi świeci i dokładnie nie widzę, co nagrywam, ale myślę, że widać troszkę. Okej, sorry, ręka mi się trzęsie, bo tak sobie jakoś złapałam nietrafnie. W drugą stronę z kolei, moi kochani, jest centrum, tego tutaj nie widać, bo balkon akurat mój tam nie sięga, żeby tą główną drogę zobaczyć w lewo. 3 kilometry stąd jest port, z którego wypływają promy na wyspę Ewia, też Eboa tak zwana. Zobaczcie tam w tle to właśnie, co widać, to jest ta wyspa. Jest 7 kilometrów stąd w linii prostej. Prom płynie 15 minut, kosztuje 2 euro od osoby. Można popłynąć nawet na cały dzień. Tam są plaże piaszczyste, bo tutaj u mnie to są takie kamyczki małe na wszystkich plażach, więc to od razu mówię, jak ktoś tego nie lubi, to żeby wiedział. Kochani, no na dzisiaj myślę, że tyle. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś chce tutaj posiedzieć sobie ze mną na balkonie, posiedzieć sobie samemu też rzeczywiście, bo ja jestem w drugim pokoju, ale ja pracuję i ja tutaj się nie wtrącam, udzielam oczywiście wszelkich wskazówek, zamawiam jedzenie, jeżeli trzeba. Czasem sobie porozmawiamy, jeżeli macie na to ochotę i akurat mam czas, ale tak normalnie to sobie żyjecie swoim życiem. Jest kuchnia, łazienka do Waszej dyspozycji, możecie gotować. Jest duży przedpokój, możecie tam zostawić też, zresztą tam w ogóle są poskładane przeróżne rzeczy związane z morzem. Są dwa rowery też, którymi można podjechać na zakupy. I no tak chyba tyle, chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć w tym momencie. Reszta wiadomości stopniowo, jak tutaj się też dobudzę, bo ja wprawdzie obserwowałam wschód słońca po 6 rano, ale jeszcze potem kimnęłam i tak sobie kimałam do południa. <laughs> Odpoczywałam po trudach ostatnich. Tak więc, moi drodzy, zobaczcie, piękne morze, fantastyczna okolica, ogromna przestrzeń, niczym nieograniczana. No zobaczcie, pokój w bardzo dobrej cenie. Mogą tutaj się zmieścić dwie, trzy osoby. No jak jest ktoś jeszcze się, jest większa grupa czy większa rodzina, to zmieszczą się, były tutaj już i 4 osoby, z tym, że jedna też może spać na materacu, tak? A więc łóżko dwuosobowe i jedno jednoosobowe i jest jednoosobowy materac taki dmuchany. W razie co, ale tak ogólnie to ja zapraszam dwie osoby, ewentualnie trzy. Dziękuję bardzo serdecznie, zapraszam raz jeszcze do mnie.